Widzowie, strasznie mi się nudzi. No bo rodzice pojechali do pracy. Oskar i Lila jeszcze śpią, a ja nie mam co robić. A z racji tego, że jeszcze mamy wolne, to jesteśmy sami w domu. Och, i mi się strasznie nudzi. Bawiłam się pluszakami, zabawkami, nie wiem, no nawet jeździłam na Biedronkach. No dużo rzeczy robiłam, już chyba z 50 tych rzeczy zrobiłam, ale mi się nudzi. Bawiłam się z Grawi, dlatego siedzi na ławce tu. No. A piżamka moja tu jest dlatego, że idzie na dół do prania. No do basenu nie wejdę, bo nie chcę mieć jeszcze większej kary. I nie mam co robić, no. O. Jedyne, co mi zostanie, to tu czekać i siedzieć, kiedy rodzice przyjadą. To może gdzieś wtedy pojedziemy. Nuda! Może obudzę Oskara i Lilę. Ale chociaż mama mówiła, że mam ich nie budzić. Po co tam? Mi się nudzi. A jak mi się nudzi, to cały świat wstaje. Oskar! <clears throat> Oliwka, czego chcesz? Aż czkawki dostałeś. No nieważne. No, czego chcesz? Ja chcę, bo mi się nudzi. A skoro jesteś moim starszym bratem, to masz mi robić śniadanko. <laughs> Sama masz czkawkę. Bo zaraziłeś mnie. Dobra, idź spać. Ale teraz jak mnie obudziłaś, to nie, bluza to za gorąco na bluzę. To nie, bo czemu? Bo tak. O, może takie, a nie, bo to wakacyjne. Może to. Nie, takie sobie to jest. Jakieś to nie. Nie. To może nie, bo to bluza, no. Nie mam żadnych normalnych ciuchów. Tylko jakieś, które mnie zachwycają. W sensie nie zachwycają. Ale no. To założę, tak. Chłopie, ile się można ubierać? Dobra, dobra. Ale jestem głodna. No to se idź zrób jakieś płatki. Och. Lila! Co chcesz, Oliwka? Nudzi mi się. No to nie wiem, no nie wiem, idź gdzieś se z koleżankami na dwór. Ale nie mam jak do nich zadzwonić, bo po pierwsze mam kary, a po drugie nawet gdybym <clears throat> nie miała kary, to i tak nie mam na tablecie jak dzwonić. O, dziecko! No co? O, miałaś przemeblowanie w pokoju, teraz tu masz półeczkę, a tu kosmetyczkę. Ulala! No i co? No i to, że mi się nudzi. No nie wiem, Oliwka, nie wiem, no idź gdzieś se na dwór, naprawdę.
Ale daj mi zadzwonić do moich koleżanek. Nie! No proszę! Liwka, tylko nie maślane oczka. Proszę, proszę, proszę! Masz już tak bliziutko telefonik. Ja znam numery do moich przyjaciółek na pamięć. W sensie do mamich przyjaciółek, bo one też nie mają jak dzwonić. Proszę! No dobra. I tak się to robi. Co tam sobie mruczysz pod nosem? Nic. Dobra, dawaj mi ten numer. Dobra, to wpisuj. I 2, 8, 3. I dzwoń. A co jak ich rodzice są w pracy? Trudno, zadzwoń. A poza tym Oli, jak chce iść, no to jej mama jest teraz w domu, bo urodziła Bobaska, więc no, a podałam ci numer Oli, bo tylko jej znam. Dobra, ale ty gadasz z nią. Dobra, dobra, idę na kibel. Okej, tylko mi nie spuść tam telefonu. Dobra, dobra. Halo, halo, hej ciocia, może Ola wyjść? <clears throat> Ola jeszcze śpi. Och, a to kiedy ona wstanie? W sensie nie śpi, tylko je śniadanie. Już mi się mylą te wszystkie dzieci, Boże. No, je śniadanie. A, no, to mogę z nią wyjść na dwór? <clears throat> No. Ola, chcesz wyjść z Oliwką na dwór? Mamo, no pewnie, że chcę. No, to możesz. To przyjdę pod wasz dom za jakieś, nie wiem, 10 minut. No dobra, to możesz na początek wejść do domu. Nie no, gdzie tam? Albo w sumie tak, no, to do widzenia, w sensie do zobaczenia, pa, pa. Pa.
Masz, na razie nie ma.
Co się tak... Co ty tak się w tym kiblu darłaś? No bo się cieszę. Dobra, co ja tam muszę wziąć? W sumie to nic. No to idę tak. Tylko czy ja pamiętam drogę? Grawi, pójdziesz ze mną? Nie no, zwariowała. Chyba muszę ją zaprowadzić. To są chyba jakieś żarty. Od rana coś. A to tam, a to głodna, a to coś tam. Nieważne, ubiorę się. A w to. Opaskę założę. I wezmę telefon i portfel w sumie mogę wziąć. No to idę. A gdzie ty idziesz? Oliwkę zaprowadzić do koleżanki. O, to będzie spokój w domu. No. Dobra, chodźmy. A co tu ta piżama robi? Do prania. A Grawi? Grawi, bawiłam się z nią. A, okej. Dobra, chodźmy. A to nie wiem. Później się to zaniesie do prania.
Idziemy. No kiedy ona przyjedzie? Kiedy ona przyjedzie? Kiedy ona przyjedzie? Jezu, Ola, nie drzyj się tak. O co ci chodzi? Ach, Ola, nie drzyj się tak, Hubercika usypiam. Dobra, dobra, matka. Kiedy ona przyjdzie? Jesteśmy! Szybko, dzwonię dzwonkiem! Ding dong! <gasps> Hej, Oliwka! Hello, Ola! Idziemy na dwór? No pewnie, chodźmy od razu. Ola, poczekaj! <clears throat> To teraz idziecie na dwór. Tak, mama, daj kasę, bo chcemy se lody kupić. A poproszę hajsiwo. Dobra, masz 10 złotych. Dzięki, matka, chodźmy do parku. Tak! To ja już mogę iść? No przecież, że tak. Idziemy. Co to za jakieś śmietnisko? Na lody mieliśmy iść. No właśnie. Dziewczynki, lody w inną stronę. Co? W tamtą? No tak. Dobra, to idziemy. Co to jest? O. Dobra, chodźmy, a nie my tak stoimy, na te lody mamy iść. No auto jakieś, dobra, chodźmy tędy. Okej. No nie no, gdzie my znowu tu jesteśmy? Hej. Hej, hej. Idziemy, Ola. Dobra. Ej, to jest chyba park dla piesków. O, ale super. I dla zwierząt mogłam tu przyjść z Grawim, a ja z kulką. Tutaj jakiś kotek, o tak. Tu bankomat, o, tu są lody, dzień dobry. Tu można loda. Kto to tam jakieś zwidy mam? No my, proszę pana, pan nie widzi? A, no tak. Niestety, tu dla zwierząt tylko. Ale przecież widzę, że tu są świderki normalne. A to nie wasza sprawa. Jeden, a ile macie kasy? A ile? Co pana to obchodzi? No, może wam nie starczyć. Bla, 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 dychę mamy, a co? Ojej, jak szkoda. Jeden lód kosztuje 15 złotych. Dobra, chodź, idziemy do parku, do tamtego parku. Przepłyńmy trochę. Zwariowałaś. Tutaj mamy jakieś stroje kąpielowe, o, tu jakieś kąpielówki, tu takie coś, tu kolejne kąpielówki. To założymy kąpielówki. No, bo kąpielówki to będą dla nas jak normalny strój kąpielowy. Płynie. Ja nigdzie nie płynę. Chodźmy się zawrócić do tamtego, drugą część tego parku. Tam już nie można z psami. A tu skąd ty wiesz? Często tu jestem. A, no dobra.
To tu idziemy. To idę. Dobra, tu chyba można kupić lody. Widzisz? Ale zaraz, tu nie można z psami, a ten pan jest psem. Co proszę? Co ty, dziecko, jakieś zwidy masz? Ja psem nie jestem. A ten pies to jest ketchup. Idziemy, ketchup. Och, jaki dziad. Dobra, dzień dobry, panienko. Dzień dobry, dziewczynki. Co tam chcecie? Jaki smak? Ja chcę czekoladowy. Ja też czekoladowy. Dobrze, jedna gałka 5,50. Ale proszę pani, my nie mamy 5,50, mamy tylko 10 złotych, a chcemy kupić dwa lodziki. Och, no dobrze, takie słodkie dziewczynki. To dwa czekoladowe lody, tak? Tak, tak. Proszę tu. Oj, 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 jeden, proszę. I proszę drugi. Dobra, wybierzcie sobie po jednym dodatku. Czekoladowa rurka. A ja bym chciała żeleczka. U, jak ładnie się rozłożył. No dobrze, to smacznego wam życzę i miłego dnia. Dziękujemy wzajemnie. O, tu jakieś arbuziątka są, weźmy sobie. No dobra. Ble, dziwne te arbuziątka. No fu. Dobra, idziemy. Dobra, Kasia, możemy wracać na nasz piknik. Tak, chodźmy zjeść arbuzy. Ale zaraz, gdzie są nasze arbuzy? Arbuzy znikły. Ktoś je ukradł. Idziemy. Wie pani może, kto to? Nie, nie widziałam nikogo tam przy waszym pikniku. O! Dzień dobry, hej. Gadajcie, gdzie są nasze arbuzy? Te, które były tam? Tam, tam, tam gdzieś. Nie siadajcie na naszej ławce. No nie wiemy. Wynocha stąd, wiem, że to wy, małe głupie dziewczynki. Idźcie sobie stąd. Ej, o co ci chodzi? O coś na pewno, pa! Tak w ogóle, ile ty masz lat, żeby jeszcze mieć smoczka albo jakąś głupie, a ty jakieś głupie, nie wiem, ubranie, to jest jakaś piżamka? O nie, jak zadzierasz ze mną, to ze mną, a jak ze mną, to ze mną. Zaraz po ciebie, ugryźmy cię. I masz za swoje. No właśnie. <laughs> Ja stąd idę. Ej, co żeście zrobiły? Na niego! No i po sprawie. Ej, co żeście zrobiły? Moje rączki, nóżki i buzia. Wszystko boli. <laughs> Po sprawie. Pokonani. Idziemy dalej.
Tak w sumie to możemy iść do mnie. No spoko, to zjedzmy te lody i chodźmy. Och, dziewczynki, co się stało? Oni was znaleźli? Tak jakby. Oni zrobili wam nic? Nie. O, to dobrze. Nie wydałam was. To dobrze. <laughs> Chodź, Ola. A pan tu dalej z tym ketchupem jest. Ketchupem, nie ketchupem. O, dobra, idziemy. Dobra, chodźmy. Dzień dobry, pani listonoszka, jest coś dla nas? Nie, tutaj tylko wsadzam listy i jadę na ten drugie piętro. Och, ona to taka małomówna. No widać. Dobra, chodźmy. Siema! O Boże, czego wy tu chcecie? Kto to jest? No mój brat, nie wiesz, że mam brata. Wygląda jak jakaś dziewczynko chłopak. No, bo on się podaje za jakąś dziewczynkę. O, o! No, widzisz? Śpisz na górze czy na dole? Na górze, gdzie tam ja na dole. Dobra, chodźmy. Matka, żarcia zrób! O, dziecko, nie krzycz! Uśpiłam twojego brata.
O, co wam zrobić, dziewczynki?
Ej, ale od tego dziada to ja nic nie chcę. Spoko, on tylko tak wygląda, on nie jest zły. Tutaj, chodźmy.
Co tam chcecie, dziewczynki?
Na pewno wszystko z nim w porządku. No mówię ci przecież, że tak.
Może to dla ciebie będzie kanapka z serem i tym.
Ble, nie lubię sera i tego zielonego liści też nie lubię.
A dla ciebie będzie to i to. Połączenie smaczne.
Tato, co ty robisz? Może to i to? Oj. Tak. O, wiem. To i to. To i to. I jeszcze to. I trzymaj, ojciec. I to. I proszę. Wow, ty masz talent do gotowania. Nie co ten twój ojciec.
No nie wiem, o co wam chodzi. Tato, głodna.
Jesteś chłopakiem.
Głodny.
No <laughs> to weź se to.
Dzięki, o, jeszcze popiję keczupem i ostrym sosem. To razem będzie świetne połączenie. Dobra.
Bardzo dobre, powiem ci. Tylko troszkę pusto spuściałam tą lodówkę. To wy macie se to na obiad na pół. To co to jest? Ryż. Jestem głodna.
A!
Żono, miałaś się podzielić. Co tu jest, co tu jest, co tu jest? Mężu, co ty grzebiesz po naszym całym domu? A czemu nie? Miałaś się podzielić. A wiesz no, kolejne dziecko w drodze, ja w ciąży jestem, ja muszę jeść. Od kiedy ty jesteś? To ty jesteś w ciąży? No. Z kim? No, z tobą. Jak to nic mi nie mówiłaś? No, bo tak wyszło. A kiedy zaszłaś w ciążę? No wczoraj. Co? Gratulacje, żonuś!
O tak, o tak. Dobra, cicho, bo dziecko śpi. O tak, o tak.
No i po dziecku, w sensie po obudzeniu. W sensie obudziłeś dziecko, nie po dziecku. To trzeba będzie się wyprowadzić z tej małej chatki. Tak.
Co? Matka, ty jesteś w ciąży?
No a o co ci chodzi?
O Boże, no co się porobiło?
Ostry sos. Zjem globus. Pyszny globus, tu co jest? <gasps> Czaha. O, karteczka. Ola, karteczka.
<gasps>
<coughs> Gdzie to było? Gdzie to było miaurycy? Miau, kic.
Jesteś kotem czy królikiem? Nie wiem, to było gdzieś tu, w tej dziurze.
Aha, aha.
Chodź, Oliwka, odkryjemy sekret. Dobra. Dobra, trzeba znaleźć to coś. To coś, dobra, to szukamy. Wszędzie coś, gdzie się da. I kulę trzeba jakąś znaleźć. Dzień dobry, my tu sprawdzamy, czy macie wszystko dobrze w domu. Tak, tak.
Dzieci, wyprosić się stąd, do widzenia, dzieci.
Panienko, niech się pani nie wtrąca, proszę. Nasze sprawy, czy szukamy, czy nie. Ło, ryby, ryby. To też jest jakaś tajemnica na pewno.
Moje rybki, lubię je jeść na śniadanko.
No to trudno, pani jutro nie zje, nie chce pani kupi kolejne ryby. A, widelce i noże na mojej głowie. Dobra, to nic podejrzanego nie ma. Idziemy dalej. Jesteśmy... Pani listonosz, co pani robi?
No właśnie zjeżdżam tam na dół, jeszcze na sam dół.
A, to do widzenia.
Do widzenia. Pa, pa!
No przecież mówię. O Jezu, a tamta gdzie? No chodźżeż. Idę, idę, tylko ten facet jakiś podejrzany.
Żono, nasze tuńczyki.
Tuńczyki, moje tuńczyki! Dobra, zamykamy te drzwi. Poczekaj, musimy jeszcze dokładniej przeszukać twój dom. Tak, masz rację. Może tu jest jakaś Jest kula!
Po co wam ta kula?
Po coś, mamuś? Idziemy.
Dobra. Teraz mamy wszystko. W sensie jeszcze jakieś tego czegoś potrzebujemy. I wtedy będzie magia. A skąd wiesz? Nie wiem. Jedziemy. Oj, co to się stało? Dobra, siema pani. Dzień dobry. Chodźmy tu. Wy chcecie dzieci kupić ten dom? Nie, chcemy sprawdzić podejrzaność tego domu. My sprawdzamy, czy tu wszystko jest dobrze zmontowane. Tutaj pewnie nic nie będzie. Może gdzieś za ubra... To jest to? Ej, chodźmy sprawdzić, no. Ej, ta gra się nie chce wziąć, dobra, nieważne. Do widzenia pani. A! Chyba to jest to. Ej, nie chce się wziąć w rękę ta gra. No ej. Dobra, to kto klika? Ty, bo ja się trochę cykam. No dobra. O, co się dzieje? Nic się nie stało. O, co się dzieje? Odsuńmy się może trochę. O. Ej, co się stało? Nic się nie stało. Ej. Dobra, to my się nie poddajemy. Wyrzuciliśmy to wszystko do kosza i próbujemy jeszcze raz. Idziemy teraz na dół po kulę, a potem z powrotem tu na górę po tą jakąś grę, czy tam coś. No, dobra. Idziemy. Matka kula.
Dziecko, nie mów tak do mnie.
Dobra, dobra, nieważne, idziemy. A ty dalej wżerasz ten ostry sos?
Ostry sos. <gasps> Ostry sos! Cały jestem ostry! Prysznic! Prysznic!
Ha. Dobra, dziwny jest. Idziemy dalej. Teraz musi się udać, ja pójdę sama. Dzień dobry pani.
O nie, dziecko, ty masz zakaz wchodzenia.
Nieważne, nie gadaj tyle, babo. Oj, mam tą grę jakąś. Oj, nie trzymaj mnie, no. Okej. Jesteśmy jeszcze raz. Klikam. Dzieje się coś? O! Jaki słodziutki! O mój Boże! Bierzemy go do domu. Ej, ale my nie mieszkamy razem. No kto go bierze? Moja mama się na pewno na takiego czegoś nie zgodzi. A moja się pewnie też nie zgodzi, ale ja się tam nie boję. No to lepiej ty go weź. No. To co teraz z tym? Też to wywalmy, żeby też ktoś miał wyzwanie. Siema, długowłosa. Dzień dobry.
Wywalam to i to. O, jeszcze tą kartkę. A te tuńczyki to my se zjemy. To, to i to. Ble, niedobre te tuńczyki. Dzisiaj były niedobre i arbuzy, i tuńczyki. Wywalam to, żeby to mi tu nie śmierdziało. Pyszne to jest, dziewczynki. O! On gada? Co?
A teraz mam dla was jeszcze jedno zadanie. Musicie odnieść mnie, gdzie mój dom.
Śmietnik?
Och, wy głuptaski. Nie, tam, gdzie mieszkają różne krampetsy. Tam jest mój dom. Niestety nikt nie może mnie wziąć do domu. Idziemy.
Okej. Dobra, jesteśmy. Co dalej?
A teraz do tej pani. Proszę pani. Widzę, że udało wam się odkryć tajemnicę. Teraz dostaniecie nagrodę.
Nagrodę?
Tak, nagrodę. Dyszka na współkę. Dziękujemy, mój kochany leniwiec duszek.
A ja wracam do pracy. Dzięki, dziewczyny. My tobie chyba też dziękujemy. To chodźmy na drugą gałkę lodów. No racja, że tak.